Idź na nich.
I witam znowu.
Ja zostaję łóżko.
Poczekaj, bo ja mam...
Mamy tutaj transmisję z Bedwarsów, jednocześnie grając sobie po prostu
To daj mi, bo ja muszę... O!
Nie mogę ci.
my.
Nie, e, weź, to chyba musimy się rozłączyć, bo to tak zakłóca śmiesznie.
To weź może wy... wyciście sobie po prostu mnie. A ja będę was słyszał.
A no to jest plan.
A, dobra, to czekajcie chwilę, widzowie.
Już tylko. E, cyk.
To, to, to...
Chwila, widzowie, na szybko to trzeba to zrobić.
Odejdź, odejdź.
Wiesz, ja sobie ciebie będę słyszał, bo to jest fajnie.
Ja nie chcę. Mm.
Przydałby mi się tak zwany...
Dobra, ja już się buduję po, po emeraldy czy diamenty
Ja nie.
Oprócz
już się buduję?
Dobra.
tego...
Cyk, cyk. Ty leć, ja zostaję łóżko pilnować.
Będzie mi potrzeba tylko...
Już.
Siano, siano. Gdzie jest siano?
Dobra, muszę sobie więcej tego kupić.
Jest siano, dobra.
Tak, kupiłem. Oczywiście zrobię tutaj, że jakieś wyjście było.
Error. So many owca.
Ej, ale uważaj na tych, na niebieskich. Niebiescy już mają...
Tu ktoś wlazł? Nie, tu nikt nie
Tam oni mają...
Dobra.
mieszka.
Oni mają...
Czerwonym zostało zniszczone.
Może tutaj będzie jakaś owca.
Zniszczone łóżko? Jak oni tak szybko robią?
Czerwonym.
Tak? Dobra.
Pyk, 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 pyk.
To biorę to. Ej, ale mi lagi mam teraz chwilowe.
Ech, ja nie. Ja robię nam taką wieżyczkę jakby. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk.
Dobra.
Mm, ale wungiel.
No łóżko mamy dosyć osłonięte.
Oh yeah.
No, ale jak rzucą nam fireballem, to wiesz, tak trochę.
No wiem, ja będę go cały czas pilnował, tego łóżka przecież.
Białych już zniszczone?
Białym.
Co?
No szybko.
Kto to tak koksi u nich? Ja już mam trzy diaksy.
To zawsze tak jest, że na początku to niszczą.
Jo, ale wungielu już mam.
Bo to jest najlepszy ten, bo wtedy nikt nie jest koksem. Mm. Ja muszę sobie kupić zbrojkę na
Mm, dobra. Mm,
Ej, ej,
pewno.
miło, że
Pyk,
ja mam trzy diaksy.
wungiel mam.
pyk, pyk.
Um,
E, Mieczyk sobie muszę kupić.
A tamci tam diamentują se, diamentują.
I wełny.
kupię tutaj mieczyk.
Dobra. Na razie mamy tak łóżko obudowane.
Jest jakiś kobel?
Dobra.
Lecimy chyba do niebieskich niedługo, tylko fireball, na fireballa trzeba nazbierać.
Nie, <laughs> nie doskoczyłem. Weź. Jest owca, jest.
Um, dobra.
Jest owca, jest pig.
Um, dobra, ja odłożę swoje rzeczy do skrzyni.
Pigeon. A jest tu więcej owiec niż jedna?
Mm. Weź daj żelazo mi.
Ja już... A, a czekaj.
Ej, weź się do Ender Chesta wsadź. Do Ender Chesta.
Hmm, o.
Gdzie są ender chesty? Ej, to weź to wszystko.
Dobra, e, ja to wziąłem. Ja kupię sobie zbrojkę za to. E,
Dobra,
Ja mam...
pyk, pyk.
chodź tu owca, chodź. Chodź owca.
Do, do kogo idziemy? Do niebieskich czy idziemy po emeraldy?
Kić, kić.
Na razie poczekaj, ja ulepszę nam e,
Ciekawe, czy ich słychać.
Cztery...
miecza.
Chyba słychać.
Dwa razy miecza nam ulepszyłem.
Cztery...
Mamy e, Sharpnessa dwójkę.
Czekaj, już jednego diamenta wziąłem.
Mhm, spoko, spoko.
Dobra, na razie na nich idzie, bo
Chodź na chwilę, chodź na chwilę tutaj do mnie. Ja sobie już kupię pewną rzecz o nazwie Fireball.
właśnie wracam.
I e, cyk, cyk, cyk.
Hehe, ktoś krzyczył Janka.
Mm. Gdzie jesteś?
O.
Gdzie jesteś?
Ja jestem, y, ja jestem przy diamentach.
Czekaj, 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 bo tu jest typ.
Tu była owca.
U nich jest... Pomóż, chodź.
Uuu.
Gdzie? O. Kurde, trzeba... A...
Ale pociąg mam fajny.
Błękitny został zniszczony? Nie, fireball!
To nie nasz.
Ale go odbiłem! Ale go odbiłem.
No chodź, cwaniaczku.
Co?
Co? Ja nie rzucałem fireballa.
Co?
Masz, za to idź sobie, idź sobie kup żelazną
Ja też, ale ja odbiłem, bo...
Hmm.
zbrojkę.
Teraz tak.
Ale całej nie będę miał przecież.
No spoko krowy.
Nie, chyba tam jeszcze e, złoto jest, to chyba będziesz miał.
Jeszcze.
Ja się już do nich buduję ogólnie, do niebieskich, bo to chyba jakieś lamusy są, nie wiem.
Tylko... Z czego by tu zrobić tymczasową zag... Dobra, z tymczasową zagrodę zrobimy im z dirtu.
Lepszenia nie.
Ciężko...
Um, tu.
Dobra, ja idę do niebieskich ogólnie. Tutaj już mi pan idzie. Tak, fireballem się baw, no. Ale cwaniaczek.
Głupia tańcz, fireballem się baw.
Kurde. Fireballa se wziął i myśli, że koksem jest.
No, a nie mogę tu wleźć.
Ej, bo my, bo my zaraz zostaniemy jako jedyni z tym łóżkiem.
Nie no. Co za geniusz. E, musimy iść zaraz e, na właśnie nich.
Gdzie jesteś? Na, niebies na niebieskich?
No, niedługo na niebieskich musimy iść.
Nie możemy teraz?
Pyk. O, mamy sześć złota! Dwa diaksy, co ty zrobiłeś?
O kurna.
Nie mogę teraz. Dobra, mam dwa firebole. E,
Ale go strąciłem fireballem. Dobra.
tak?
Nara...
Dobra, to chodź, lecimy na nich. Lecimy.
A, dobra, to lecimy. Go strąciłem.
Szybko.
Ja już nie mam fireballów. Ej, co ty, jak mi się typasz?
Mi, mnie też te,
O!
Dawaj.
teleportnęło przed chwilą.
Dobra, tymczasowa farma
Idziemy z góry, bo on tu zaraz przyjdzie.
owiec.
Masz czym się podsadzić? Masz. Dobra. Ja mam dwa firebole, ale ty będzie chciał nas porobić fireballami.
Nie mam zbyt dużo.
Dobra, teraz uważaj, bo on zapewne będzie zaraz strzelał.
Dobra, szybko, szybko.
Dokładnie!
Nie!
No, co za typ! Jezu, będzie się bawił tymi fireballami.
Krowy można zabić.
Kurde, ale wiesz, ile miałem rzeczy?
Eny, no.
Dobra.
Dobra, trzeba to wziąć.
Hmm.
Krowy można zatłuc.
Trzeba to wziąć też.
O, już?
Masz, masz już całą...
Mam firebola, ale czekaj, bo
Masz. Biorę T N T. T N T.
jak on by tu szedł, to ja mam...
Muszę wziąć.
Masz T N T-ka? O, fajnie.
Mam T
Dobra, trochę
Dobra, to one sobie tutaj będą
N T, mam.
zostawiłem tu rzeczy
siedziały.
E,
swoich.
Se...
wełnę muszę wziąć. Daj mi też trochę wełny.
Ej.
Um,
Dobra, ja muszę sobie kupić wełnę. Chodź, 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 chodź.
wezmę się. Tutaj.
Idź, idzie tu typ chyba. A nie, jednak nie.
Bo ja, ja też myślałem, że idzie, ale dobra.
Będzie się teraz bawił.
Robimy to, robimy to. To będzie taki trochę długi odcinek Bedwars
Nie ma wchodzenia. O,
O, mam dwa diaksy, mam
zrobiony.
brightness wezmę z powrotem.
dwa diaksy.
Dobrze, może wróć, może
Co? Ale
No to...
wróć.
nie, ale mi laguje. Mama cię woła, ty nie słyszysz? Chodź na kawę.
Wiem, widziałem to. Ja go zrzuciłem, ale nic to nie dało.
I dobra, idę spać.
Ja go zrzuciłem i sam, i sam nie zginęłem, ale no.
I to by było...
Nawet nie wiedziałem, że on tam jest.
Nie, to jeszcze nie koniec tego odcinka. Dobra, wstałem.
Zielony zostało zniszczone.
Mm.
Um, weź coś mów, możesz coś mówić?
Chyba nie może, nie słyszałeś, co się dzieje tam u niego?
Nie? No, słyszałem coś. Um, wezmę sobie, kupię patyka z knockbackiem. Um,
<laughs> Jest coś takiego?
tak.
Kurna.
I co jest? Co jest? Coś ma niewidzialność chyba.
Albo po prostu cheatuje.
On zniszczył łóżko? Nie. Ale ktoś mnie bił niewidzialny.
Mm.
Albo, albo to Nikodem po prostu. Nie wiem, czy tak, tak da się.
Nie wiem. Czy ktoś widział tego gościa od tych?
Um, powiedzmy. Um,
Od... Nie, od mendingu to nie.
tu.
Ten ma mending, fajnie. O, bambus jest, to fajnie. Z bambusa zetnę. Będę miał więcej szmaragdów. Pik, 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 pik.
Dobra. Bo ja tutaj to...
Pik.
A, ej, Janek wyszedł.
No, on wyszedł, widziałeś, co tam się działo? U niego?
No. Dałem.
No to nieźle, się nie spodziewałem tego.
O kurna!
<laughs> Co tu się zadziało? Co? Halo?
Halo, co?
To mówiłeś, że coś tam kurna.
O kurna! No właśnie, bo fireballem i ktoś tu jest. No kto to jest taki?
Ktoś ci ciągle strzela fireballem.
Ej, co? Ile on ma tych fireballów, kutas?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Ja muszę to obudować nasze łóżko, bo on już wie, gdzie jest nasze łóżko. Szybko biegnę po różne rzeczy. Eee, sklepik, szybko. Mm, już to biorę.
<laughs>
O kurna!
Co by tu wypierdzielić, to wypierdzielę.
O, ile go ściągnąłem chyba! O, został ściągnięty, co nie? Ale jestem sam, to jest najgorsze.
O, Janek se poszedł, <laughs> co masz teraz? Ale on chyba wróci, ale na pewno nie w tej rundzie.
I teraz przesrane. Właśnie. Jestem sam.
No zobaczymy, co ci z tego wyjdzie.
To jest przerąbane.
Mnie tam nawet nie ma, także.
Ja jestem żółtym i jest trzech... Y...
Iron Golem, przygłup.
Prawie sam sobie biegłem za ten.
Dobrze, że mamy dużo przygłupów, to jest plus. Trochę laguje przez to świat bardziej.
No co? Ej, oni cały czas fireballami napieprzają.
Mnie tam nie ma nawet, wiesz.
Halo, no. To taki dowcipny jest.
Czy ty jesteś Fletcherem? Nie. Nie.
Trzeba jak najwięcej tu obudować.
No, na Prima Aprilis robią dowcipy.
No, pewnie na Prima Aprilisa mi tu robią. To nie jest śmieszne. Jeśli mnie słyszy, to niech przestanie.
Osiem patyków.
Dobra, nie zapomnijcie też zasubskrybować tego kanału, to jest też bardzo ważne.
O.
Um, tak, jest.
A ty, panie semaforzu? U, kusza. O, stringi sprzedajesz. Nieźle, nieźle, bow. Ty jesteś fisherman? Nie, fisher... Co? Bambus tutaj? Nie wiem.
Są zieloni. Ja bym mógł ich tam od tamtej strony zajść.
Tu są patyki.
Ja się boję, że mi niebiescy zaraz tu wbiją.
Idę jeszcze jedne patyki mu sprzedać temu gościowi.
Ja, ja muszę się bronić, jak jestem sam. Nie mogę atakować.
O. No nie wiem, bo mnie tam nawet nie ma. I sobie jeszcze chyba kupię książkę.
Wiem, <laughs> cały czas to mówisz.
No to prawda, ja to cały czas mówię.
Um, dobra, muszę tu zrobić, kupić więcej tego, zrobić, kupić, odłożyć dużo rzeczy.
Pięć se zostawię. O właśnie, zostawiłbym też skóry.
Muszę to wziąć, to wziąć, trzeba.
O, i tu wezmę bambus.
To, to, to mogę odłożyć, to też.
I to. Odłożę te stejki, bo i takich mam w cholerę.
To mogę odłożyć.
Trzeba to zgniłe mięso dojeść, bo no.
Też. Trzeba trochę poobudowywać te łóżko głupie.
<laughs>
Nie mogę wytrzymać z tym łóżkiem.
Glowstone. Twoja chata w ogóle jest, Piotrek, tak daleko, że nikt tam nie chodzi.
O kurna!
Co ty, jakie ty masz opcje?
<laughs> Znowu skoczyłem chyba.
Dużo salmonów. Dużo salmonów trzeba.
Uuu, kto to? Kto? Kto?
Ty tam szalejesz, słyszę.
Nie wiem, kto to taki dowcipnisz, ale ktoś mi wysadził fireballem chyba wszystko prawie. Nie.
O, i to będzie moja farma kokobinów teraz.
Jeny, ile można, no pedałki wyzbolałe.
O, żadnego nowego wieśniaka nie ma? U, dziwne.
Jeny.
Tego się nie spodziewałem.
Nie mogę uwierzyć w to, że, że jestem sam też. O, odbił? O, zapomniałem, że można.
Przecież sam odbiłeś.
Ja cały czas w nich strzelam z łuku. A, znowu go rzuciłem chyba.
Mm. Nie, tu nie ma kokobinów, czyli tu muszą...
Mało strzał.
Tak, tu są kokobiny.
O kurna!
A, miałem kupić sobie tą książkę.
Ale mnie zabił, zabił, zabił.
No tak.
Szybko, szybko, no odwróć się! Piernicze.
Miałem sobie tą książkę kupić. Yeah. Oh yeah. Kolejna z mendingiem książka. Hej. Trzeba jakąś chatę zacząć złożyć, bo ja tutaj się powoli przestaję mieścić w tym miejscu.
O kurna! Zabili mnie! No nie. Dobra, no to to na tyle w tym odcinku. No, no to oglądajcie następne odcinki.
Właśnie, ciekawe ile ja mam już odcinka. O, trzynaście minut, żegnam.
Hej, cześć.